Orlen jako dobry gospodarz pewnej części miasta, jako dobry pracodawca, jako firma zaangażowana społecznie, dba o to, co jest ważne dla płocczan. Sport jest bardzo ważny, więc to nie tylko Orlen Stadion, piękny, nowo zbudowany, świeżutki jeszcze jak tam się weszło, czuć nawet tą farbę, która tam pewnie dzisiaj jeszcze dosycha. Natomiast piłka ręczna, religia właściwie w Płocku, tak jak ja wcześniej nie miałem kontaktu takiego mocnego z piłką ręczną, tak zobaczyłem, że to jest piękny sport, który naprawdę porwał serca płocczan, więc mamy piłkę ręczną, mamy oczywiście Wisłę Płock piłkarzy, liczymy na to, że te wyniki będą na tyle dobre, że szybko powrócą do naszej piłkarskiej elity, ale oprócz tego mamy sport amatorski, mamy stoczniowiec, mamy klub wioślarski, mamy inne sekcje, które wspomagamy, oczywiście sport młodzieżowy, który jest dla nas bardzo ważny, bo to krzepie, to krzewienie kultury fizycznej wśród młodych ludzi to jest bardzo rozwijające, zależy nam na tym szczególnie, tak więc pełna, pełna gama, pełny asortyment, biorąc pod uwagę również to, że Orlen sam w sobie jest głównym sponsorem z polskiego sportu, tak więc siłą rzeczy tego lokalnego, płockiego sponsorem głównym będzie również i, i tutaj mogę z całą pewnością powiedzieć, że nasze y, starania będą jeszcze ku temu szły, żeby więcej tych pieniążków do sportu płockiego pompować, a w szczególności do tego, który rozwija dzieci, młodzież, do tego amatorskiego, do tego takiego powiedzmy najbardziej gruntowego, ale tego, z którego później najpiękniejsze owoce wyrastają.
Jesteśmy tuż przed spotkaniem Wisły Płock z Polonią Warszawa. Jaki wynik pan obstawia?
Chciałbym trzy zero, oczywiście dla Wisły Płock. To jest gdzieś w sferze marzeń, natomiast nauczony doświadczeniem i pewną ostrożnością, również jako były sportowiec, piłkarz, co prawda amatorski, no myślę, że wszystko się na tym boisku rozstrzygnie. Natomiast też wiem, że takie momenty są bardzo ważne dla piłkarzy i oni z całą pewnością będą chcieli, mówiąc kolokwialnie, gryźć trawę, żeby ten mecz wygrać. Tak więc obstawiam zwycięstwo Wisły Płock trzy do zera.